Nicość. Życie przyszłe. 958. Skąd pochodzi strach człowieka przed nicością? Stąd, że nicość nie istnieje. Skąd człowiek ma przeczucie instynktowe o życiu przyszłym? Mówiliśmy przedtem, że duch przed swym wcieleniem już wiedział o tym wszystkim. A dusza przechowuje w sobie w stanie niejasnym to wszystko, co ją spotykało w życiu duchowym. Człowiek po wszystkie czasy zajmował się swym istnieniem zagrobowym, co jest zresztą rzeczą bardzo naturalną. Nie zważając na znaczenie, jakie by przywiązywał do swego życia obecnego, musi on przyjść koniecznie do przekonania, że jest ono krótkie i znikome, ponieważ może być skruszone w każdej chwili, a wskutek tego nigdy nie jest pewnym swego jutra. Co dzieje się z nim po tej nieuniknionej chwili? Pytanie to ważne, albowiem nie chodzi tutaj o pewną ilość lat, lecz o całą wieczność. Kto ma pozostawać przez dłuższy czas w obcej krainie, frasuje się o stanowisko, jakie w niej ma zająć. Jakimże sposobem nie mamy zajmować się tym, które mamy zająć, opuszczając ten świat na zawsze? Pojęcie o nicości ma w sobie coś takiego, co odpycha pomimo woli rozum. Człowiek najmniej troszczący się za życia, gdy przyjdzie chwila ostatnia, zapytuje siebie, co z nim się tam stanie. Mimowolnie ma jakąś nadzieję. Wierzyć w Boga, nie przypominając życia przyszłego, byłoby to niedorzecznością. Przeczucie lepszego istnienia leży w najgłębszych tajnikach serca ludzkiego. Nie mógł go Bóg przeto dać na próżno. Życie przyszłe pociąga za sobą zachowanie naszej osobistości po śmierci. Zresztą cóż by mogło nas obchodzić, że żyjemy po śmierci ciała, jeśli nasza istota moralna musiałaby zniknąć w oceanie nieskończoności. Następstwo byłoby dla nas to samo co i z nicości.